I w jakim mieście znajduje się krzywa wieża w Pizie?
Czy Piza to miasto?
Czy Piza to miasto?
Czy Piza to miasto?
A, ja się... Czy sądzisz, że ja się na to nabiorę? <laughs> Cześć! Dzisiaj sprawdzimy wiedzę Polaków z flag. Oraz mamy dla Was specjalną zniżkę z kodem BLACKWEEK. Macie 20% zniżki na nasze gry. Tak, nie jedną grę, ale dwie gry, ponieważ wydaliśmy nową grę. Ale więcej o tym w dalszej części odcinka. A teraz zaczynamy!
To nie jest flaga.
To nie jest flaga.
Nie ma Antarktyda, pingwinek.
Nie Antarktyda.
Jakaś Islandia.
Widzę pingwina, więc coś u góry albo na dole.
No to jaki to może być kraj?
Antarktyda albo Arktyka.
Może, nie wiem, Antarktyda, czy coś takiego, biegun północny.
Flaga Antarktyki? Może?
Antarktyki?
Antarktydy?
Jak nazywają się mieszkańcy Krety?
Na pewno nie są to Kreteńczycy.
Dokładnie to jest ta nazwa.
Tak?
Kreteńczycy.
To świetnie.
No kreciarze by nie pasowało, ale...
Kreciki.
Kreciki.
Nie wiem, Krecianie?
Żółwie.
Żółwie?
Żółwie.
Dlaczego?
Czemu nie? Kreciarze głupi brzmi.
To nie są kretyni.
Nie, nie, nie.
A może pierwszą literę?
K. No nie najlepszą podpowiedź poprosiłaś, ci powiem. Olsztynianie są mieszkańcami Olsztyna, to Kreteńczycy?
Kreteńczykami.
Jak?
Kreteńczycy?
Kreteńczycy, bardzo ładnie. Co?
No powiedziałeś.
Nie ma.
Słowacja.
Słowacja.
Litwa, Łotwa, Słowenia.
To wygląda jak flaga Rosji, ale to chyba nie jest flaga Rosji.
To jest Norwegia. Będę tak strzelał z Norwegią, bo nie mam pojęcia.
Norwegię. To nie jest Norwegia, to jest jeden z naszych sąsiadów.
Jeden, Chorwacja.
Nie, może Rosja, Obwód Kaliningradzki, nie wiem, czy ona ma inną flagę.
Cóż mamy tutaj?
Chorwacja.
Strzelę tak losowo Litwa.
Słowenia.
Jakiego kraju to jest flaga?
Meksyk.
Super. Prawdziwa czy zmyślona?
Nie no, zmyślona jak...
Prawdziwa.
Tak? A to nie jest flaga jakiegoś stanu?
Włochy.
Jest to z Afryki, wydaje mi się.
Jakiego kraju?
Strzelam, będzie Nigeria.
To nie jest prawdziwa flaga. Jest.
Jest.
Włochy.
A czemu we Włoszech jest orzeł, jest wąż?
To ma znaczenie na pewno historyczne.
Jakie ma znaczenie dla Włoch? Jak
no to jest na pewno związane z religią, ale...
A w kogo wierzą we Włoszech?
Tam jest buddyzm? Czy nie?
We Włoszech?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Większość Włochów jest chrześcijanami, no.
A teraz najważniejsza informacja. Przygotowaliśmy dla Was coś nowego. Notes, który jest grą, gdzie nie tylko liczy się wiedza, ale również intuicja, bo trzeba strzelać w odpowiedzi na naprawdę szalone pytania. Gra jest naprawdę prosta i trwa jedyne 15 minut. Już teraz możecie kupować nasze gry z kodem BLACKWEEK o 20% taniej, a jeśli chcecie zestaw notes oraz planszówka, to zapłacicie niecałe 160 zł razem z dostawą. Kupujcie na maturatobzdura.pl, link w opisie, a my lecimy dalej z odcinkiem.
Teraz będziemy grali w naszą nową grę Quiz Matura to Bzdura, w którym mamy szalone pytania, w których nikt z nas raczej nie zna odpowiedzi, więc musimy strzelać i szacować. Są pytania typu, ile teraz jest osób w kosmosie? Albo jaka jest teraz temperatura w Madrycie? Albo ile trzeba położyć monet 5-złotowych jedna na drugiej, aby miały wysokość Pałacu Kultury. Więc będziemy strzelać, będziemy sobie zapisywać na telefonie, a później sprawdzać, jaka jest prawidłowa odpowiedź, bo część z nich się może zmieniać w czasie, jak na przykład temperatura w Madrycie. Więc zaczynamy quiz Matura to Bzdura. Ile osób może zmieścić się na pokładzie największego statku pasażerskiego świata? Ja dałem 450.
Ja dałam 2196.
Okej, w sumie to może mieć więcej sensu. A jak ty?
Ja dałam mniej więcej 100 tysięcy.
Statku, Boże, ja o samolocie pomyślałem. W ogóle nie ma sensu, Boże.
No właśnie się zdziwiłam, ale... Już myślałam, że to jestem jakaś odklejona.
No czuję, że będę miał najmniej punktów. Więc odpowiedź to łącznie 9950. Wy ile miałyście?
No ja miałam 100 tysięcy, więc dużo mniej.
2196.
Więc ty wygrywasz, dostajesz 3 punkty. Co ciekawe, ja dostaję 2 punkty, bo ty jednak przestrzeliłaś i ty niestety trzecie miejsce.
Tak.
I w jakim mieście znajduje się Krzywa Wieża w Pizie?
Czy Piza to miasto?
Czy Piza to miasto?
Czy Piza to miasto?
A, ja się... Czy sądzisz, że ja się na to nabiorę? To pytanie, to twój wybór.
Ja strzelam w Pizę.
Bardzo dobrze! Yeah! Świetny wybór. W którym mieście znajduje się Krzywa Wieża w Pizie?
W Rzymie.
W Rzymie.
To jest przepięknie przerobiona flaga Brazylii.
Czemu przepięknie przerobiona?
No jest kula dyskotekowa.
Teraz pasuje do Brazylijczyków?
Ja nigdy nie byłam w Brazylii.
Ale ja powiem, że do ich temperamentu na pewno pasuje.
Brazylia. Brazylia?
Brazylia.
Z Brazylia. Flaga Brazylii? No właśnie, coś mi się też nie zdawało.
No właśnie, co tu się dzieje?
Coś tutaj na środku nie pasuje mi. O kurczę. No ale też musi być jakoś w Ameryce, myślę, że zadomowione.
To jest Brazylia.
Nie Wielka Brytania.
Nie.
Coś krzyczy przy Rio de Janeiro, ale coś mi mówi, że to nie jest nazwa kraju.
Rio de Janeiro, potwierdzam, to nie jest nazwa kraju.
W jakim kraju mieszkają Baskowie?
W kraju Basków.
Tak się mówi, a kraj Basków jakim...
To jest chyba Hiszpania, tak?
Tak, należy w Hiszpanii, tak jest.
Bośnia i Hercegowina?
Portugalia?
Myślę, że coś bliżej Włoch albo Austrii.
Na pewno to jest jakiś odłam.
Odłam czego?
To może być to odłam religijny.
Słucham?
Może być to odłam religijny. Religijny.
Dobra.
To nie jest flaga.
To nie jest flaga.
Nie uwierzę w to.
Bardzo dobrze.
Ameryka Południowa.
Dobra, to będzie Norwegia. Tak? Nie.
To nie jest Norwegia.
Kanada.
Kanada.
Nie wygląda mi to na żadną flagę z Europy.
A skąd?
Może jakieś małe państwo w Azji.
Co tu mamy?
Kanada?
Który kraj zbudował mur meksykański?
Zapewne Stany.
Tak jest. A w jakim celu?
Żeby uchodźcy nie przedostawali się do Stanów.
Tak jest.
Mur meksykański. Chiny.
To nie jest flaga.
Tak jest. To nie jest flaga.
Korea Południowa.
Trochę wygląda jak flaga Korei
Korei Północnej czy Południowej?
Północnej.
Korea Południowa?
Jaka?
Korea.
Która Korea?
Ta lepsza.
Któraś Korea.
Która?
Południowa bym myślał.
Korea, ale czarno-biała.
Ile lat miał najstarszy mieszkaniec Polski?
Mieszkaniec Polski.
Jeszcze rozkminiasz, widzę.
Dobra.
Ile masz?
Dobra, niech będzie. 116.
A ty?
Ja dam 107.
Ja dałem 109. Jesteśmy pomiędzy.
Okej.
Zobaczymy. 116. Ile miałaś?
116.
Ale trafiła!
Ej.
Wow! A jak się mówi w Argentynie? Buenos Aires czy Buenos Dias?
To i to.
A czym jest jedno, czym jest drugie?
Buenos Aires to stolica, a Buenos Dias to dzień dobry.
Dobrze.
Buenos Aires jest powitanie, a Buenos Dias to jest pożegnanie.
I jak się mówi poprawnie? Buenos Aires czy Buenos Dias?
Buenos Dias.
Buenos Dias. I co to znaczy?
Do widzenia. Buenos Dias.
I co to znaczy?
Nie mam pojęcia.
Dobra.
USA.
Bardzo ładnie.
Wygląda jak Stany, ale To nie są Stany.
Prawdziwa czy nieprawdziwa?
Obstawiam, że prawdziwa.
To czego to jest flaga, jak nie Stanów?
Kojarzy mi się z jakąś starą flagą Stanów, ale to pewnie nie to.
To jest bodajże Walii flaga.
Super.
Węgry?
Nie jest Szkocja?
Nie, Ale blisko.
Nie, dobra. Irlandia? Nie.
Nie, trochę się oddalasz.
Anglia?
A to mi się bardziej z Polską kojarzy.
Z czym?
Z Polską.
I co to jest?
<laughs> Jak smok wawelski.
Jest to kraj na literę W.
Węgry.
Powiedz mi, czym jest Sekwana?
Sekwana to jest rzeka, która przepływa zresztą przez Paryż. Przez stolicę.
Dokładnie tak.
Jest to, że tak powiem, wybrzeże w Czy to jest wyspa ta? Położona tak bliżej Brazylii, z tego co pamiętam?
Sekwana to będzie stolica. Nie, to będzie...
Francji?
Nie, Sekwana.
To jest miasto we Francji. Nie jestem do końca tego pewien na pewno.
Sekwana? Jezioro?
Może to być zamek może jakiś w Francji?
Super.
To absolutnie nie jest flaga, to chyba chciało być Japonią, ale...
To chciało być Japonią, w pewien sposób nawiązuje symbolicznie.
A no właśnie, że kwiat wiśni.
To bym zgadywał, że gdzieś w Europie.
Którego to kraju jest flaga?
Stara flaga Słowacji albo Słowenii.
To jest śliwka.
Na pewno?
Tak. Nie, to nie jest śliwka.
To jest jabłko, no to nie jest flaga żadna.
To jest jabłko?
No tak. Takie japońskie jabłko.
Japońskie jabłko.
No.
Dobra, niech będzie.
Co to Yangtze?
Yangtze to jest rzeka, która przepływa przez Chiny.
Może to jest jakieś chińskie plemię wykonujące chińskie sztuki walki.
Yangtze, jakieś miasto może?
Może ludzie mieszkający w jakimś regionie?
Aha.
Nie.
Tak jak co, jak Kaszubi?
Może?
Kurczę, może coś do jedzenia?
To mi się kojarzy z jakimś, kurde, nie wiem, górami Yangtze albo jakimś jedzeniem mi to się kojarzy.
To jak sądzisz?
No też mi brzmi jak na przykład nazwa jakiegoś klasztoru też to jakoś brzmi.
Cóż mamy tu?
Watykan.
Super.
Kurczę, Litwa? Łotwa?
Nie, nie.
Wiem, że wyspa, ale nie pamiętam jaka była.
A gdzie ona leży ta wyspa? Mniej więcej.
Na oceanie.
Na oceanie, którym?
Spokojnym.
Andora, Maroko.
Czy to nie było Brunei?
Jak?
Brunei?
Czym jest Bombaj w Indiach?
Bombaj no to jest miasto. To nie jest stolica, to nie jest stolica.
Tak Nie jest Tak, tak.
Nowe Delhi jest chyba stolicą, ale miasto.
Co to Bombaj?
Bombaj to Tajlandia.
Jakiś instrument chyba.
Nie jest to świątynia?
I gdzie ta świątynia się znajduje?
New Delhi.
Brzmi jak taka jakaś plaża Bombaj. To jest plaża. Czy nie?
I gdzie ta plaża się znajduje?
W Indiach.
W Indiach? A nad jakim oceanem się znajduje?
Spokojnym.
Rodzaj bomby? No nie, no.
To jest taka męska bomba, tak? Że jest pani bomba, pan Bombaj?
Może być, może być.
To jest Grecja.
Tak jest.
Tak?
Gruzja.
Nie, to nie Gruzja, ale też na G. Na GR.
Coś...
Możesz tam na wakacje teraz polecieć.
Gruzja.
Powiedziałeś Gruzję drugi raz.
A, to drugi raz powiedziałem?
Tak.
Kolejne pytanko.
Nie mam pojęcia. Strzelam.
Co chcesz strzelić?
Nie wiem, czy to... Nie, to nie jest Argentyna, ale niech będzie Argentyna.
Czyli nie strzelisz?
Nie.
Dobra, do tego może później wrócimy.
Watykan?
Takie trochę San Marino.
San Marino.
Ale takie inne San Marino. No.
No to jest chyba flaga Argentyny.
Lecimy dalej. Co tutaj mamy?
Czy to jest flaga San Marino?
Kojarzę tą mapę, ale nie jestem pewna.
To jest flaga?
Znaczy flaga. No.
Watykan? Flaga Watykanu?
Korona sugeruje coś przy Wielkiej Brytanii, któreś z tych trzech krajów.
Jest to Argentyna.
San Marino?
Argentyna.
Właśnie trwa premiera naszej nowej gry, a z kodem BLACKWEEK macie 20% zniżki na nasze wszystkie gry na stronie maturatobzdura.pl, także zapraszam serdecznie, a my się widzimy jak zwykle co wtorek o 16:00.